Siemka. Ogólnie pierwszy raz nagrywam opinię, także nie wiem, czy to dobrze zrobię, ale mnie poprosili, to także nagrywam. Słuchajcie, przyszła do mnie ta paczuszka, suszarka, która zamówiłem. Yy, Patrzcie, jak ona jest świetnie zapakowana. Jestem normalnie bardzo mile zaskoczony. Przyszła w takim eleganckim kuferku. Ogólnie mam salon fryzjerski yy, i będę tych suszarek zamawiał na pewno więcej. Patrzcie, jak ona wygląda. Petarda. Guziki, ładnie wszystko pracuje. Nie to co te suszarki z AliExpressu, bo też już je testowałem. Eee, wymienny filterek, dwa koncentratory, dyfuzor, końcówka e, do prostowania włosów. Patrzcie, kolejna końcówka. Nie no, suszareczka jest świetna. E, wieszaczek na ścianę. No. Także piętnaście w skali na dziesięć, piętnaście. Daję piętnaście. Normalnie jestem mega mile zaskoczony. Pozdrowionka.